Witam wszystkich zaproszonych gości, wszystkich Państwa, radnych, samorządowców z powiatu pszczyńskiego, bielskiego. Widzę też dwie lub trzy osoby z przedstawicieli powiatu cieszyńskiego. Bardzo się cieszę, że Państwo jesteście. Bardzo proszę o zajęcie miejsc. Kto jeszcze może, wejście na salę i za chwileczkę zaczynamy. Witam Pani Premier Beata Szydło, witam Państwa, witam bardzo serdecznie.
Ja mam pytanie odnośnie tego, co pani teraz powiedziała. Czy to nie jest tak, że partia rządząca tak jakby zaostrza ten konflikt z Rosją, ponieważ...
Szanowni Państwo, ja mam taką prośbę, żeby to jakoś troszeczkę uporządkować. Mamy mikrofon, żeby łatwiej było zadawać pytania. Proszę się zgłosić. Mam nadzieję, że po kolei będziemy próbowali odpowiadać na te pytania. Pan poseł, tak, jako pierwszy, wybaczcie, z krajan, z tej ziemi. Pan poseł jako pierwszy, widzę tutaj w drugim rzędzie, jedno, drugie, trzecie, trzy, cztery, pięć, dobra, po kolei.
To rozumiem, że trudne pytania nie będą zadawane, bo byłam pierwsza.
Uspokój się, kobieto.
Pytania są zadawane.
Byłam pierwsza, pan nie był pierwszy.
Oczywiście, że tutaj
Jak można opowiadać, że rząd polski dba o to, żeby nie było wojny?
Pani premier, Pani jako europoseł zawsze miała Pani znaczenie w wyznaczaniu pewnych reguł. Jesteśmy w mniejszości, jeżeli chodzi o Europarlament. Jestem sam zwolennikiem odnawialnych źródeł energii, kolejnymi podatkami przy tym okresie, kiedy mamy pewien problem tuż za granicą, no, w Ukrainie. Tam widzimy, jakim dużym problemem jest bieda, brak dostępu do chleba, do podstawowych wartości.
A my zadłużamy się na 9 milionów euro.
Kierujmy się interesem Polski i Polaków. Tylko i wyłącznie tym.
Podkreślam, że nie można się wyzbywać tych źródeł energii energetycznych, które mamy tutaj u nas w Europie.
To dlaczego zamykamy kopalnie?
My również mamy tutaj w Polsce, czyli przede wszystkim mówimy o węglu. Oczywiście należy mówić też i o węglu. Zróżnicowanie źródeł energii jest gwarancją suwerenności. I dlatego polski rząd takie propozycje składa i staramy się, żeby w ten sposób no, ta filozofia związana ze strategią energetyczną była budowana.
Dlatego zostały wygaszone kopalnie, a gaz jest kupowany drożej, tak?
Myślę, że będzie potrzebna również i rewizja strategii energetycznej w Europie.
Proszę zadawać trudne pytania.
Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że ten Parlament Europejski no niestety tego nie dostrzega, jest mocno nastawiony właśnie na Wprowadzanie rozwiązań, które nie tylko, że pozbawiają nas właśnie tej przez te szalone zielono-lewicowe pomysły.
A wie pani, kiedy Polska przystąpiła do Unii Europejskiej?
Szanowni Państwo, tutaj momencik, no po kolei, po kolei.
Poszerzyła pani tę informację? Po kolei, proszę pana, zaczyna pan tam od swoich.
Jak jeden mówi, to reszta słucha.
Pani premier,
Pani to pamięta czy
Zaczyna
radny Rady Powiatu
nie?
pan tam od swoich.
Pszczyńskiego. Ja nawiązując do pytania poprzednika posła i odpowiedzi pani premier,
Od radnych swoich zaczynacie. Taka kultura.
dzisiaj rano usłyszałem w mediach, że Niemcy zakupili całe wydobycie z Boliwii węgla do Niemiec. Ja pytanie mam, czy ten węgiel będzie się palił w Niemczech ekologicznie?
W momencie, kiedy Polska staje się państwem konkurencyjnym, dużą gospodarką, rozwijamy się, pokazujemy, że fundusze europejskie potrafimy wykorzystywać bardzo skutecznie i bardzo dobrze, że świetnie sobie radzimy w tej nowej rzeczywistości, no to zaczynają się w związku z tym zwalczające problemy.
W którym momencie się rozwijamy? To jest kpina, co pani opowiada, to są kłamstwa, kłamstwa, kłamstwa,
Pieniędzy wzięła. Wieleś pieniędzy wzięła. Ile ci tam Tusk dał?
kłamstwa.
Smarkulo.
Co to są za bzdury? Co pani opowiada w ogóle? Polska upada, Polska upada, a my się zadłużamy. Pani tak samo przyjechała obietnicę, Kłobuck, a co pani w Kłobucku zrobiła?
Kataryna!
Wstyd!
Kataryna!
Wstyd! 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 Słuchajcie, nie, tego się nie dało słuchać. To, co tam padało, jakie tam padały z ust polityka podsumowania tego, co oni mówili o tej Polsce, po prostu tego się nie dało słuchać. Miały być wyznaczone osoby, byłam pierwsza, która podniosła rękę, zadała pytanie, zaczęli wyznaczać osoby ze swojego grona, tak? Wójta, polityków w koło. To nie było spotkanie dla ludzi, to nigdy nie miało być dla ludzi spotkanie, nigdy nie miało być do zadawania pytań, bo żadne odpowiedzi na trudne pytania nie padły. Została zaproszona tutaj grupa ludzi, która była no, za partią, tak? Za partią PiS. I to było ewidentnie widać, tak? Zostałam wyzwana, zostałam wyrzucona. Potrzymaj mi jeden i drugi. Zostałam wyrzucona i co? No i tak to właśnie wyglądało, sami ocencie. Bzdury, jakie leciały tam z ust pani Beatki, to naprawdę no, przechodzi ludzkie pojęcie. No, Polska rozkwita, z tego co wiemy. Górnictwo rozkwita. No, jesteśmy krainą, nie wiem, miodem, mlekiem płynącą. No przecież to jest kpina, to jest kpina. I jeszcze nie odpowiadała na żadne pytania. Ja mam nadzieję, że Beatka douczyła się odnośnie tego, kiedy Polska wstąpiła do Unii Europejskiej, przyłączyła się, tak? Bo kiedyś tego nie znała i wydaje mi się, że ona dalej nie zna, tak jak na nią patrzę, to wydaje mi się, że ona tego dalej nie wie. Nie odpowiedziała na żadne pytanie odnośnie wygaszania górnictwa. Przecież 6 lat temu mówiła o tym, że mają plan na rozbudowę Śląska, górnictwa, a dzisiaj, jak wiemy, to upada to górnictwo, wygaszane jest. No to co ona opowiada, że mamy rozkwit gospodarki? Co ona opowiada?
Obróć się możesz się obrócić na zamkniętą kopalnię Piast, od której jesteśmy 500 metrów.
Tak, zamknięta kopalnia Piast.
Dwójka, Piast 2.
Dwójka. Tutaj w okolicy też jest jeszcze jedna zamknięta. Nie wiem, czy Piast jest zamknięta, ale wiem, że tutaj obok...
To jest zamknięte, to jest zamknięta, bo pytałem tutaj ludzi, co mieszkają, to jest zamknięta kopalnia.
No to jest zamknięta. Gdzie tutaj opowiadanie, że Polska ma tutaj, nie wiem, może się rozszerzyć konflikt z naszym sąsiadem, z Rosją, tak? I że my tutaj wspieramy Ukrainę, że pomagamy. No my zarzynamy się, bierzemy 9 miliardów euro dodatku, tak? Pani tutaj nam opowiada, że no może się rozszerzyć konflikt, ale czyja to jest wina, że ten konflikt się może rozszerzyć? No wina jest partii rządzącej, ponieważ na naszej ziemi jest przewożone wojsko do Ukrainy, jest produkowana część broni do Ukrainy, tak? My wspieramy oficjalnie, jawnie Ukrainę, pomagamy im, dlatego my stajemy się tak jakby stroną w konflikcie. No ludzie. A ona wychodzi i mówi, że no może się rozszerzyć, nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo. No oni nie wiedzą, oni pomagają, ale oni nie wiedzą, bo to wszystko wina Rosji. Gaz mamy drogi jak cholera, dlatego że nałożyli sankcje na Rosję, a sama Ukraina bierze od nich ten.
Gaz i ropę.
Gdzie jest Szczepan?
Pojechał już, wiesz?
Czekajcie. No mam live'a, nie odbiorę teraz, Szczepan, bo mam na tym telefonie live'a. I słuchajcie, otoczyli się ludźmi, którzy tylko i wyłącznie przytakiwali, którzy się zgadzali na wszystko, którym się wszystko podobało, bo oni są za partią, tak? No to wzięli sobie grupkę osób, większość policjantów stała, no słuchajcie, no co to ma być? To znowu są kolejne partie, partia jeździ i się pokazuje na całej Polsce, że oni są tacy super i tacy fajni i że głosujcie na nas i my jesteśmy ekstra, wszystko, tyle co wam obiecamy, to nikt wam nie obieca. A dobrze wiemy, że przecież Beatka jak pojechała do Kłobucka, to nie obiecała wyremontować dworzec PKP, nie zrobiła tego. Obiecała rozbudować obwodnicę do tego miasta, nie zrobiła tego.
Proszę pan?
Miasto podupadło.
Ja jeszcze jesteśmy tu przed budynkiem. Nie, policjanci, kurde, o dziwo w spokoju, wiesz? Wyszli i zapytali się tylko, co się stało, czy coś się Marcie stało, czy coś. Wyszli policjanci ze mną i się zapytali, czy coś się Marcie stało, czy ktoś ją dotknął i tak dalej.
Nie, nikt mnie chyba nie dotknął. W każdym razie tłum był bardzo agresywny i nadal tam jest, tak?
Czekaj, bo ona tu live'a prowadzi, trzymaj to drugie.
Nadal jest agresywny tłum, zostałam wezwana i kazali mi tam, no nie będę teraz cytować, bo nie ma sensu, ale no chyba sami widzieliście, co się działo. Ja powiem szczerze, ja już nie mogłam wytrzymać tego gadania, tak? Tego polerowania sobie jeden drugiemu, polityk politykowi, wójt Beatce i jeden drugiemu zapraszał siebie do wspólnego polerowania. Nie możemy na to pozwalać i wierzcie mi, cała sala była przeciwko mnie, cała sala, nie było osoby mi przychylnej, ale nawet w takiej sytuacji trzeba wstać i trzeba powiedzieć, bo jeśli ktoś robi takie rzeczy, jeśli ktoś wychodzi i tak jawnie opowiada takie bzdury, takie bzdury, nie zdając się kompletnie na tym, to powinniśmy reagować, bo to jest partia rządząca i ta partia rządząca znowu wychodzi, znowu nas okłamuje, znowu gdzieś tam konfabuluje jakieś rzeczy, bo w mojej ocenie to były kłamstwa, bo to nie ma się nic do realnego stanu prawnego.
No ludzie, pojechaliśmy z ciekawości, Szczepan wyszedł dużo wcześniej, bo już nie wytrzymał. Ja liczyłam na to, że jeszcze zadam kilka pytań, ale no tak jak widzieliście, zostałam potraktowana tak jak zostałam potraktowana, że byłam pierwsza, miałam zadać pytanie, a nie mogłam go zadać, bo była już kolejka ustawiona, tak? Kolejka jest ustawiona od samego początku. Ja myślę, że oni nawet przećwiczyli te pytania, żeby one dobrze wypadły. Żeby dobrze wypadły, no bo słuchajcie, no przecież no to jest bzdura, co tam było powiedziane. To jest bzdura. Tak się właśnie nam pokazała pani Beatka w swojej klasie, najlepiej jak mogła, w niebieskim garniturku. Super, bardzo super. Niech dalej takie bzdury promuje, niech dalej opowiada takie bzdury. Komu to ona jeszcze nie pomogła, jak to Polska nie rozkwita. Powiem wam, że strasznie się zdenerwowałam, ale nie ma sensu. Wracam do domu, to była strata czasu. Jedynie co tylko udało się pokazać, jaka to obłuda jest polityczna i do czego my zmierzamy. To teraz dopiero będzie początek, bo zaczynamy objeżdżanie Polski przez polityków, bo będą za niedługo wybory. Tak więc mamy, Jaruś już rzuca tymi, rzuca już nam kawałami z mównicy, tak? Opowiada nam różne rzeczy. Tak więc możemy się spodziewać, że będzie tego więcej, że będzie więcej produkowania takich właśnie występów z ludźmi, którzy są już tak jakby, no w mojej ocenie oni są podnajęci, bo to wszyscy byli za partią rządzącą. Tak więc <laughs> nic dziwnego, że nie było to jakoś głośno nigdzie publikowane, że będzie przyjazd Beaty, bo po co miała się zjechać, po co mieli się zjechać ludzie, którzy mają pytania, tak? Nie wiem, sami ocencie, strata czasu, ale mogliśmy zobaczyć to na żywo. Dziękuję bardzo.